Witam serdecznie. Tutaj wśród naszych gości jest wiceprezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego, pan mecenas Ryszard Parulski. Witam panie, witam panów i takim szybkim krokiem, żeby oddać głos dzisiejszej bohaterce, chciałem parę słów powiedzieć. Znajdujemy się w Galerii Minus jeden w Centrum Olimpijskim, galeria, która powstała dzięki staraniom Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Był taki, jest taki program utworzony, który się nazywa Sztuka i Sport. Dwie, jakby się wydawało, różne dziedziny, ale w końcu nawzajem się one uzupełniają. Galeria ma już prawie osiem lat. Dzięki również naszej koleżance mamy prawie rocznie osiemnaście wystaw. Parę słów o naszej koleżance. Kama Zborowska, dziennikarka, koneser sztuki, wielki wielbiciel sportu również, to muszę powiedzieć, jest... Proszę się nie śmiać, ma szwagra, ma szwagra mistrza olimpijskiego, to dlaczego nie ma być wielbicielem sportu? No wybili się z pana Dobrze, kontynuuję. Kama, Kama jest y, przewodniczącą komisji y, zespołu do spraw wystaw i konkursów plastycznych. Polski Komitet Olimpijski organizuje również konkursy olimpijskie, a co cztery lata w ramach tak zwanego, tak zwanych ważyn olimpijskich jest to konkurs w ramach Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego w pięciu rodzajach sztuki, czyli w rzeźbie, yy, malarstwie, grafice, architekturze. Robimy konkursy, które mają duże powodzenie. Pani Kama jest kuratorem. Ona mówi, że napisała mi kiedyś, że jest komisarzem. Jakoś to rusycyzmem mi pachnie, ale to jest kuratorem wszystkich wystaw, które tu się odbywają. Kamę doceniliśmy my jako P K O L w tamtym roku. Została nagrodzona srebrnym medalem Polskiego Komitetu Olimpijskiego za zasługi dla polskiego olimpizmu. Także witam wśród Państwa również olimpijskich. Dzisiaj mamy specyficzne święto, bo przeważnie to są wernisaże. Dzisiaj wyjątkowo, a może nawet bardzo dobrze, mamy specjalną okazję w związku z taką książeczką, którą Kama wydała. Ona jest trochę ciężka i droga, ale Państwo kupią zawsze. Przewodnik po galerii sztuki, sztuka inwestowania w sztukę. Więc chyba to dla biznesmenów bardziej, ale Państwo zobaczą, Państwo kupią, będą, będą widzieli. Ja już na tym skończę, oddam głos bohaterce dzisiejszego wieczoru, Kama Zborowska.
Dobry wieczór. No, bohaterami dzisiejszego wieczoru są artyści i właściciele galerii, bez których by tej książki nie było. Także wszystkich bardzo serdecznie jeszcze raz witam. Trzeci tom, podobnie jak dwa poprzednie, prezentuje czołowe prywatne polskie galerie sztuki współczesnej. Każda z tych galerii rekomendowała po dwóch artystów, także w sumie w tej trzeciej części jest ponad siedemdziesięciu artystów. Są przedstawiciele właściwie no, różnych, artyści uprawiają różne dyscypliny sztuki, są to też klasycy współczesności jak Strzemiński Władysław, Jerzy Nowosielski, Wojciech Fangor, Stefan Krygier, jest średnie pokolenie reprezentowane przez Marka Sobczyka, przez Leszka Jampolskiego, przez Ryszarda Grzyba, przez rzeźbiarza Bronisława Krzysztofa. Najmłodsze pokolenie reprezentują artyści, którzy już mają na swoim koncie pierwsze sukcesy, osiągnięcia. Jest to Radek Szlaga, jest Mariusz Tarkawian, Michał Chudzicki. No nie sposób zresztą wszystkich wyliczyć. W każdym razie w kontekście inwestowania w sztukę, to o czym przed chwilą mówił pan Jacek Bierkowski, chciałam trochę sprostować, że nie jest to książka dla biznesmenów tylko, ponieważ ja uważam, że inwestowanie w sztukę to jest przede wszystkim inwestowanie w siebie. I z tym, że zanim zaczniemy inwestować w siebie, no to warto jednak zdobyć to minimum wiedzy i sądzę, że, że te moje albumy taką wiedzę dostarczają. To znaczy przede wszystkim wskazują miejsca, gdzie powinniśmy dokonywać zakupów. Te miejsca, te czołowe galerie reprezentują odpowiedni poziom artystyczny. Druga sugestia, no to jak już się znajdziemy w takiej galerii, zawsze podpowiadam, żeby przede wszystkim kierować się własnym gustem, bo jeżeli inwestycja okaże się średnio intratna, to przynajmniej zostaniemy z, z obrazem czy rzeźbą, która nam się <clears throat> podoba. Dzisiejsza wystawa jest wystawą szczególną, jak Państwo już zdążyli zauważyć. Nie jest to ani pokoleniowa, ani tematyczna. Jest to przekrój, można powiedzieć, dosyć reprezentatywny, wydaje mi się, no taki spory wycinek aktualnej sytuacji, jaka jest na rynku, rynku sztuki, który no jest nadal rynkiem raczkującym. Według danych szacunkowych polski rynek stanowi zero przecinek dwie dziesiąte procent rynku światowego, ale wykazuje cały czas tendencje rozwojowe i miejmy nadzieję, że nastąpi to jak najszybciej, zwłaszcza że coraz więcej osób Kupowanie sztuki traktuję też jako inwestycję alternatywną, to a propos książki dla biznesmenów. Ja chciałam przede wszystkim przy okazji podziękować swojemu wydawcy, panu Andrzejowi Packowi z Fundacji Dobrej Książki, za troskliwą opiekę nad całym projektem. Bankowi Millennium, szczególnie panu Wojciechowi Kaczorowskiemu, który no już od lat wspiera spektakularne wydarzenia kulturalne, teatralne. Totalizatorowi sportowemu, szczególnie pani Patrycji Konopce, totalizator, znaczy nie totalizator, tylko lotto z każdej złotówki przeznacza dziewiętnaście groszy na sport i kulturę. Fundacji Marka Marii Pieńkowskiego, prezes Marek Pieńkowski, który od kilkudziesięciu lat mieszka w U S A, od kilkunastu lat promuje polską, polską sztukę. Poza tym chciałam podziękować jeszcze Fundacji P Z U, Desie Unicum, Galerii Nuance, Arti Info i panu Maciejowi Kosowskiemu z firmy Wealth Solution, która się zajmuje doradzaniem przy tworzeniu, przy tworzeniu kolekcji. Jest dzisiaj do Państwa dyspozycji, <laughs> gdyby ktoś był zainteresowany. I chciałam głos oddać swojemu wydawcy.
Mogę. Dobry wieczór Państwu. Jako przedstawiciel Fundacji Dobrej Książki chciałbym jeszcze raz pogratulować Pani Kamie tejżeż publikacji, która pozwoli zarówno nam, jako tym, którzy brali udział w tworzeniu tej książki, jak i Państwu, zaobserwować to, co na obecnym rynku sztuki dzisiaj się dzieje, wyciągnąć wnioski, może samemu zacząć zbierać pracę polskich artystów, przez co im będzie łatwiej, polska sztuka będzie mogła się rozwijać, a my będziemy mieli w przyszłości pracę jako fundacja. Fundacja także zajmuje się książką sportową, więc nie od rzeczy jest to, że wzięliśmy udział w projekcie, którego autorka zarówno zajmuje się poniekąd sportem, jak i sztuką. I jeszcze raz chciałbym Pani Kamie za to podziękować, że zaprosiła nas do tak fajnego zadania i sądzę, żeśmy temu zadaniu jako fundacja sprostali. Jeszcze raz Państwu dziękuję.
Chciałam jeszcze poprosić pana dyrektora Public Relation Banku Millennium, pana Wojciecha Kaczorowskiego.
Dziękuję, dobry wieczór. Tak jak pan powiedział, że misją czy hasłem tej galerii jest sztuka i sport, tak dla Banku Millennium to hasło wybrzmiało pieniądze i sztuka. Staramy się wspierać sztukę wszędzie tam, gdzie możemy od bardzo wielu lat i udział w wydaniu tej publikacji jest jednym z tych elementów.
Powiem, że nawet zorganizowaliśmy się tak poważnie wokół tego, że powstał kawałek, który się nazywa w Banku Millennium Art Banking, w którym staramy się naszym klientom proponować inwestycje wartościowe i dobre dzieła sztuki. Stąd taka pozycja jak ta, którą wydała pani Kama Zboralska przy pomocy swoich przyjaciół i współpracowników, jest dla nas wprost bezcenna, bo być może Państwo specjaliści się do tego nie przyznacie, ale na rynku musi istnieć zawsze jakiś punkt odniesienia, jakaś książka, jakaś praca, jakieś opracowanie, jakieś środowisko krytyczne, do którego warto wracać i się odwołać wszędzie tam, gdzie nie można tej wiedzy w sposób rzetelny i prosty zdobyć, a odnoszę wrażenie, że czasem na naszym rynku tak jest. Także chcę pogratulować tego trzeciego tomu. My pracowaliśmy wspólnie także przy pierwszym. Jak pamiętam, były to, to całkiem przyzwoite i dobre efekty. Jeszcze chciałem tylko powiedzieć tyle, że dla nas to nie jest biznes, że art banking to jest promowanie pewnego stylu życia, pewnego sposobu życia, który polega na tym, żeby można było funkcjonować poza działalnością zawodową w środowisku własnym, prywatnym, w środowisku pięknych rzeczy i, i ciekawych ludzi. I mam nadzieję, że uda nam się to osiągnąć. Dziękuję.
Proszę Państwa, już zakończmy te wszystkie przemówienia. Pani Kama czekała na gratulacje, a my weźmy się i oglądajmy wszystkie dzieła, które wiszą na ścianie. Dziękuję Państwu. Zapraszam na